Dzisiaj bardzo pocieszny film, no bo nie może być inaczej, jeśli na ekranie widzimy małe lisy, które się ze sobą bawią. Robią to dosłownie pół metra od kamery, dzięki czemu widzimy wszystko z bliska. Możemy dostrzec każdy, nawet najmniejszy detal i taki detal dostrzegł również jeden z maluchów, no bo zwróćcie uwagę, dwa małe lisy się bawią, ale trzeci zauważył kamerę, zauważył wystający obiektyw, no i postanowił się za niego zabrać. No, małe zwierzęta są bardzo ciekawskie, muszą zbadać wszystko, każdy nowy element bardzo je ciekawi, muszą wszystko sprawdzić, obejrzeć, najczęściej pogryźć, no bo rosną im zęby, to wszystko je swędzi, więc jest to zupełnie naturalne. No ale też zabawne jest to, że ten lisek, chcąc nie chcąc, jeszcze lepiej wykadrował to wszystko, no bo uważam, że on jeszcze lepiej był w stanie usytuować kamerę, dzięki czemu <laughs> jeszcze ładniej to wszystko wygląda, więc no tutaj muszę temu maluchowi podziękować, bo naprawdę bawiąc się kamerą ustawił ją jeszcze lepiej niż ja, więc no jest to bardzo ciekawa sytuacja. Te dwa małe lisy zaczęły bawić się już tak blisko, że były na wyciągnięcie ręki tak naprawdę. Wszystko oczywiście nagrywałem z dala od nory, żeby tych maluchów do zapachów ludzkich nie przyzwyczajać. No, dzikie zwierzęta powinny takie pozostać dla ich dobra, no ale właśnie na tym teraz polega ich życie. No, lisica chodzi i szuka jedzenia, a te maluchy cały czas się ze sobą bawią. Zresztą no to miejsce jest takie bardzo specyficzne, na pierwszy rzut oka nie wydaje się miejscem z potencjałem, ale ja gdzieś ten potencjał dostrzegałem. No i okazało się, że to wszystko było bardzo, ale to bardzo trafne. SUBSKRYBUJ, to zupełnie nic nie kosztuje, a dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów. Jeżeli film był ciekawy, udostępnij go.